Witam, witam was widzowie po 2 miesiącach nagrywania, nie nagrywania, znaczy tego Brawl Starsa. I dzisiaj wam pokażę, jakie skiny sobie kupiłem, no bo <clears throat> kupiłem sobie kilka skinów, bo nie miałem jak nagrać. Wiecie dlaczego? Bo <clears throat> nie miałem tego programu. No widzę, no. No, <clears throat> tak do Brocka. Pisałem plażowicza. Tutaj kilka mam do Brocka. I kupiłem jeszcze do 8-bitowca. Klasyczny, 8-bitowiec klasyczny. Do kogo jeszcze? Do Penny chyba. Tak, do Penny. Pomocnica Penny. I mamy jeszcze skina do Spike'a. Kupiłem zamaskowanego. I do Leona kupiłem serii Leona. To jest ładny skin. I tak. <clears throat> Napiszcie mi w komentarzu na dole, jaki skin jest najładniejszy. Więc my sobie dzisiaj pogramy trochę na tej długiej przerwie. Zagramy Dynamike'iem, co dzisiaj w sklepie. Dobra. Nie ma żadnych fajnych skinów. Budowlanie ten taki słaby jest. Pikalny też jest taki. Dobra. Może jutro się pojawią lepsze skiny, ale teraz gramy. Po 2 miesiącach nie grania w Brawl. Znaczy grałem, ale nie nagrywałem. Co to jest za mapa? Dobra. Pierwszy Power Cubes. Dobra, kolejny. Dawaj. I lecimy i dur. Więc idziemy do krzaków. Uuu, Colette. Gdzie jesteś, Colette? Patrzcie, mamy 6 Power Cubes. <laughs> On... Widzowie, to ja wychodzę z krzaków, bo nie wiadomo, kto cię dopadnie. O nie. Byron to jest dobra postać, mocna. O co ty, Byron, chciałeś? Gin, Byron. Proszę, zgin. No nie można zniszczyć tego Dynamike'a. Ale ja go zniszczyłem. Chociaż tak. No i 2 pucharki. Ile to jest 2 pucharki? Dajcie więcej.
Zagraj ponownie 10 razy. Dobra, robimy to zadanie. Ale to zadanie zróbmy tymi skinami.
Ooh, you got destroyed. Game on.
Game on! Game on!
Time to move to the boombox groove.
O nie, coś się stało z mapą. Nie. Tutaj się wczytała mapa. I wczytała mi bardzo starą wersję Brawl Starsa, nie tą nową. Oj. Czytało się nie to, co chciałem. Oj, oj, oj. Idziemy. No pewnie jakiś Darryl do mnie wyskoczył takiego. No tak sobie myślałem. John, nie idź tam. To jest zły pomysł. Wiem tam. I zabiją strasznie. Robimy. No już nie robimy ich na test. No nie, John, co ty robisz? Nie umiesz strzelać. I go grywają. Aj, aj, i jeszcze sekundę, zapomniałem sobie, kupiłem jeszcze skina do pana P Agenta. P. Pan P Agenta. Nie. Dojechał nas 14. Może nie tym skinem.
Time to move to the boombox groove.
Dobra. Pan P Twist. No nie, opuść. Dobra. Wczytuję się. No nie, znowu. Ten kolejny raz. No cóż. No idź, panie Pi. Będzie lepiej. Tylko nie znowu zrobiłem. Sorry. O! Ale chociaż go widzi. Gryzę. Nie, no, gryzę. Tik. Serio, tik. Ten chłop nie umie grać.
Nie zaraz pod... No nie! Panie Pi, dlaczego tak daleko strzelasz? Nie. Co się stało? No czemu? A, jednak nie, dawaj. Nie da nic. No chociaż zrobiłem te dwóch to. Marian, ty! Polak! Skąd ty się wziąłeś, Polaku? Nie atakuj, youtubera. Nigdy ci nie wolno było. Ciekawe, co ten pan tam ma w tych. Nic on nie ma chyba. Nie, no chyba coś tam ma, bo tam zaraz wylatuje coś. Marian! Marian, jesteś... Ui! Dobra, koniec z Marianem, teraz idziemy na Ipy. A kruka! Nie! Internet! Czemu? O, smutna minka. Gdzie? Chodź, idziemy. O nie, wychodzą! O nie, Alan, nie wychodzisz. Nie wychodź. A, atakować Alana! Alan, zniszczysz mi to. Wyjechać Alana. Please. Alan. Nie zostawiłeś łapki w górę. Ty tak możesz. Dzisiaj jakoś słabo mi idzie. Właśnie. Ciekawe, jak ludzie sobie wbijałem pucharki, bo ja nie mogę. W ogóle. Bo mam 14 tysięcy. Jest to trudniej. Idziemy na nich, dawaj. Rzucamy im to. Rzucaj to. Możesz. Dobra. Aha, okej. Nie pytam. No ale mamy plus 7. Jak to 5 mam? Dawaj dalej. Ruszę się.
Chyba dzisiaj nie zrobiłam tego zadania. Bo film będzie za duży, za długi. Znaczy. Co ty, bólu, próbujesz? Ta, sojusz. No masz sojusz. Sojusz choinkowy. Ja się z nikim nie sojuszuję. Idę do krzaka. Czekam na mojego członka. Czekamy. Dobra, chodź tu. Co? Jaki on ma nick? O nie! Sorry, nie chciałem. Duksos. Jak to nie chcesz ze mną grać? Dawaj. O nie, Polak. Siema, Polak. Maniek Borsu. Dawaj, idziemy. Nie, co ty robisz? Tak się nie gra w tą grę. Maniek. Czemu ty to robisz? Powiedz mi. Po co ci to było? Dobra, nie umiem przerzucać. Macie, napiszcie w komentarzach, który ładny skin. Skin. Oseni, Leon, zamaskowany Spike, pomocnica Penny i Plażowicz Brock albo Agent P. Złapałem. Wirusa złapałem. Ale ten wirus mnie za chwilę zabije. Co wy robicie? Dobrze, zabijcie się tam wszyscy. Ja tu będę kampić. Ha, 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 ha. Kampienie. Kampienie jest najlepsze. Nie wolno ci, Brock.
O nie. O nie. Mocy. O nie, bo nie za dużo miałem HP. Dużo się nie muszę. Dobra, koniec z wami. Dobra. Tak, macie do napisania. Wybierzcie Broka.
Move those feet to the boombox beat.
Tego skina. Tego skina, bo sobie zapomniałem. Albo napiszecie tego skina. I macie tutaj jeszcze zamaskowanego do wybrania i macie jeszcze do wybrania Leona. No nie.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Nie, to co? Ja mam skin. No nie, już idą. Zobaczcie ten smak. Gin! Jak ty tak możesz? Gin! Gin to... O nie. Bi tam jest. To już źle widać czy... Czekam, bo ja zginę. To, że mam 6000 HP. Dobra, idziemy stąd. Nie, jeszcze mnie Rico atakuje. Idźcie. Bijcie. Nie ten Rico wszystkich pokona na tym świecie. Dobra. Kampienie w krzaku to najlepsza. Co ty robisz? On idzie na nich. Jak to mu nic nie pomoże. No nie. Czemu? O, wszystko widzimy. Ciekawe, dlaczego ten typ ma tyle power cube'ów. Dobrze, to do zniszczenia. Wow. Szybko. Ale Rico nas może pokonać. Dobra. Rico, chodź. Wyjaśnimy cię. Ma Rico, lec. Dobra. Nie jest kampa. Gdzie tu można kampić?
O nie, czemu? Czemu oni mi to zrobili? Ile parków się posypało? Dobra. Ale największym męgą jest Rico. Mam na nim 530, znaczy ja około 600. Próbowałem puszować do 625 albo 650, ale mi się nie udało. Więc teraz to pokonamy, tylko że muszę teraz kampić. Bo tu duże pucharki mogę stracić. O nie! Zostaw mnie, ja mam 14 tysięcy pucharków. Robię to tą grę. A tylu pucharkach to nie się klepią. Od razu. Nikt nie kampi. Ron! Macie. Dobra, uciekamy teraz. Właśnie nie dojadą. No idź, Rico. Aha. Okej, będę już zwyczajnie na nas. Okej. No ale będę kończyć ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Zostawcie lajka, suba, dzwona. Po prostu, bo wrzuciłem wcześniejszy odcinek i tam macie do wybrania. Ale to się dowie, tam zobaczcie ten film i zostawcie lajka, suba, dzwona. Więc pa.